Cały czas.
Ona nigdy się nie poddaje.
W trybie walki radzi sobie najlepiej.
On nie znosi przegrywać.
Stał się twardzielem, kimś, kto zrobi wszystko, żeby zwyciężyć.
Dzieli ich niemal wszystko, a łączy jeden cel.
Kampania znowu ożyła.
Ewa Ewart poleca. Wybór Ameryki 2024. Część druga. W niedzielę o 12:50. W TVN24. Twoim prawem jest wiedzieć.
Wiele past od razu po szczotkowaniu przestaje zwalczać bakterie i wtedy zaczynają się problemy. Natomiast Oral-B z fluorkiem cyny chroni zęby także pomiędzy szczotkowaniami. I kiedy inne pasty nie dają rady bakteriom, Oral-B cały czas osłania zęby fluorkiem cyny jak tarczą. Zacznij dzień od czystych zębów, które dzięki Oral-B będą chronione aż do wieczora. Oral-B z fluorkiem cyny. Ochrona, która nigdy się nie kończy.
Hej kolego, możesz zrobić to lepiej. Nowy obiadowy trik z kostkami Knorr. Czas na coś pysznego. Tylko trochę tego. I jeszcze trochę tego. Wrzucasz kostkę Knorr i patrzysz, jak dzieje się magia. Więcej smaku i aromatu dzięki kostkom Knorr.
Jesienią i zimą rodzice podają moim przedszkolakom syrop Rutinacea Junior Plus. Ten sam, który ja daję swojej Oli. I dzieci są zdrowe. Przypadek? Nie sądzę.
Rutinacea Junior Plus zawiera rutozyd i witaminę C wspomagającą odporność oraz inne składniki, w tym czarny bez wspierający układ oddechowy.
A sama biorę tabletki Rutinacea Max D3 i też jestem zdrowa. Nie chcę zdawać się na przypadek.
Rutinacea Junior Plus. Odporność na potęgę. Numer 1 w Polsce.
Przypadek? Nie sądzę.
Dzięki opcjonalnej usłudze weryfikacji na Vinted artykuły luksusowe są sprawdzane pod kątem autentyczności, pozwalając na zakupy ze spokojną głową. Sprzedawaj produkty premium bez opłat na Vinted.
Znowu cię coś rozkłada.
Oby nie skończyło się antybiotykiem i zwolnieniem.
To pewnie infekcja wirusowa. Weź Neozinę Forte.
Neozina Forte?
Tak. Wirusy są najczęstszą przyczyną infekcji, a Neozina je zwalcza. Dzięki temu infekcja może nie przekształcić się w bakteryjną i antybiotyk nie będzie potrzebny.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
O, a ty nie na zwolnieniu?
Przecież biorę Neozinę Forte.
Neozinę Forte. Przeciwko wirusom, przeciwko infekcji.
Co to jest? Atopowe zapalenie skóry? Reakcja alergiczna? Pokrzywka?
Nie musisz się na tym znać. Wystarczy, że będziesz pamiętać, aby zastosować Maxicortan, gdy pojawi się zaczerwienienie, swędzenie czy pieczenie skóry. Maxicortan to silny lek z podwójną dawką hydrokortyzonu. Maxicortan zmniejsza stan zapalny i szybko przynosi ulgę.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Maxicortan, numer 1 na problemy skórne.
Świeżo sprzątnięta łazienka pięknie pachnie aż do następnego spuszczenia wody. Oto Ambipur do łazienek. Obróć płytkę, by zadziałał bez prądu czy baterii. Ambipur do łazienek to unikalny dyfuzor, który zwalcza nieprzyjemne zapachy i odświeża powietrze nawet przez 50 dni. Ciesz się uczuciem świeżości, które zostaje na dłużej. Ambipur do łazienek.
O, coś pani zgubiła.
Mój magnes, bardzo dziękuję.
Neomag Forte D3, magnes. Może stąd to przyciąganie. Ja też biorę magnes. Sporo nas łączy.
Łączy to Neomag Forte D3, dużą dawkę magnezu i aż 2000 jednostek witaminy D. Kosztuje 2 zł więcej, a daje mi świetną odporność.
Przekonała mnie pani. Zmieniam swój magnes na Neomag Forte D3. To może teraz ja przekonam panią, żebyśmy poszli na kawę. Chyba że jest pani odporna również na mnie.
Neomag Forte D3. Więcej niż magnes.
Według ekspertów nawet 90% Polaków może mieć niedobory witaminy D. Skąd wiesz, czy twoja rodzina przyjmuje odpowiednią dzienną dawkę witaminy D? Wypróbuj Vigantol, witaminy D3 w kroplach z możliwością dopasowania dawki do 4000 jednostek. Vigantol w kroplach ułatwia dobranie odpowiedniej dawki i pomaga zapobiegać niedoborom witaminy D u całej rodziny. Zapytaj farmaceutę o Vigantol. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W piątek duże zachmurzenie i przelotne opady deszczu do 5 litrów wody na metr kwadratowy prognozujemy na północy kraju. W pozostałych regionach bez opadów, a im dalej na południe, tym więcej słońca. Na termometrach, zwłaszcza na południu kraju, bardzo przyjemne wartości. We Wrocławiu i w Rzeszowie 17 stopni, 15 stopni wskażą termometry w Łodzi, a najchłodniej będzie w Szczecinie i w Suwałkach, tutaj 13 stopni. Ale uwaga na silne porywy wiatru, na wybrzeżu nawet do 100 km na godzinę. Ciśnienie będzie się wahać. W sobotę duża zmiana w pogodzie. Zrobi się zdecydowanie chłodniej, a na termometrach od 6 do 10 stopni. Przelotny deszcz na południowym wschodzie, a na północnym wschodzie możliwe opady śniegu z deszczem. W niedzielę bez opadów, na termometrach cały czas nisko, od 6 do 9 stopni. W poniedziałek padać będzie na południowym wschodzie kraju, na termometrach od 7 do 10 stopni w poniedziałek, a we wtorek od 7 do 12 stopni.
Fajnie, że jesteście. I food trucka wzięliśmy w leasing, żeby tu być.
W aplikacji. Ekspert ING nam podpowiedział.
Przedsiębiorcy, na starcie firmy pomoże Wam ekspert z ING na wideo i bonus 1000 zł.
Zosia ma kaszel suchy. Dostaje więc Herbapect Junior bez cukru. Syrop, który zmniejsza częstotliwość kaszlu i łagodzi związane z nim dolegliwości. Antka dopadł kaszel mokry. Też bierze Herbapect Junior, bo jest skuteczny również w tym rodzaju kaszlu. Hania też ma kaszel. Jaki? Trudno powiedzieć. Nie szkodzi. Mama podaje jej Herbapect Junior. To świetne rozwiązanie na każdy rodzaj kaszlu.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Herbapect Junior. Numer 1 na kaszel suchy i mokry.
Mamo, wszystko w porządku?
Znowu bolą mnie zatoki.
Czyli nie zawieziesz mnie na mecz?
Muszę cię zawieźć. Użyję Sinumedin. W końcu nie mogę cię zawieźć.
Sinumedin. Spray na zatoki. Oczyszcza zatoki z wydzieliny, działa przeciwbakteryjnie i łagodzi ból zatok już nawet po 5 minutach. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Sinumedin nigdy mnie nie zawiódł.
Mamo, ty mnie nigdy nie zawiodłaś.
Sinumedin. Celny na ból zatok.
Nareszcie, Tymbark. A, wy macie swoje Tymbarki, produkowane właśnie tutaj. Dla mnie Tymbark to dom. Wracam tu od lat. Ile się tu zmieniło? Inwestycje, technologie, ciągle coś nowego. Ale wciąż najważniejsza jest natura. I zadbali nawet o moje gniazdo. Za to właśnie kocham mój Tymbark.
My tu na Podhalu bieramy Activitaminer Senior D3. Sakramencko dobry zestaw witamin i minerałów. Activitaminer Senior D3 mosyczko co trzeba, ale dudków kosztuje mało.
Activitaminer Senior D3 to bogaty zestaw witamin i minerałów stworzony z myślą o seniorach. Wzbogacony aż o 2000 jednostek witaminy D3.
Tak dobrego zestawu witamin jak Activitaminer Senior D3, no i starsi górole nie pamiętają.
Activitaminer Senior D3. Świetne witaminy, na które cię stać.
Skurcze, wzdęcia, niestrawność, ból brzucha. To mogą być oznaki chorej wątroby, a wyniki badań to potwierdzają. Weź Esseliv Forte z fosfolipidum essentiale odbudowującym wątrobę. Esseliv Forte to jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Dzięki Esseliv Forte możesz odzyskać zdrową wątrobę. Zobacz różnicę w wynikach badań i samopoczuciu. Esseliv Forte. Twój lek na wątrobę.
Dzień dobry, muszę pilnie zapisać się do dentysty.
Najwcześniej wtorek, 16.
Nie wytrzymam tyle, bardzo boli mnie ząb.
Proszę kupić w aptece Rapidentin.
To lek, który szybko łagodzi ból i pozwoli dotrwać do wizyty. Rapidentin nakłada się na bolący ząb.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
O, to pan z bólem.
Bez bólu. Zastosowałem Rapidentin.
Rapidentin. Pierwsza pomoc na ból zęba.
Filipek znów się rozchorował. Pewnie znowu skończy się antybiotykiem i zwolnieniem.
Niekoniecznie. To pewnie infekcja wirusowa. Podaj mu syrop Neosine Forte.
Neosine Forte?
Trzeba działać na przyczynę infekcji. Neosine Forte to lek, który zwalcza wirusy. Dzięki temu infekcja może nie przekształcić się w bakteryjną i antybiotyk nie będzie potrzebny.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Jak Filipek?
Super! Neosine to był strzał w dziesiątkę.
Neosine Forte. Przeciwko wirusom, przeciwko infekcji.
Ból zatok? Aby się go pozbyć, trzeba je dokładnie oczyścić. Zwykły spray nie jest w stanie tego zrobić, bo działa tylko w ograniczonym obszarze. Dlatego najlepiej sięgnij po Irigasin. Irigasin skutecznie usuwa wydzielinę zalegającą w całych zatokach, przez co ucisk od razu znika. W ten sposób Irigasin przynosi natychmiastową ulgę. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
To takie proste. Praktycznie nic nie czuć.
Irigasin. Natychmiastowa ulga dla zatok.
Zauważasz u siebie zmarszczki. Obawiasz się, że będzie ich więcej? Sięgnij po Labotek Skin tabletki. Bo zmarszczki powstają w głębszej warstwie skóry, gdzie kremy nie docierają. Tabletki Labotek Skin dostarczają od wewnątrz kwas hialuronowy, koenzym Q10, kolagen oraz retinol. Labotek pomaga zachować skórze młody wygląd. Wystarczy jedna tabletka dziennie, by skóra była mocna, gładka i sprężysta. Labotek Skin. Pokonaj zmarszczki od wewnątrz.
Pożegnanie z młodszym ja. Czas zapachnieć jak facet. Old Spice. Długotrwały zapach i jakość perfum. Do zapachnienia, chłopaku.
14:30 to jest dzień na żywo w TVN24. Marta Klos, witam i zapraszam. Dzień Wszystkich Świętych to dziś. Od wielu dni trwały do niego przygotowania, a dzisiaj tłumy ludzi i zdecydowanie większy ruch wokół cmentarzy. To pierwszy z trzech dni, w których ich okolice będziemy Państwu pokazywali. A zaczynamy teraz od cmentarza Rakowickiego i
Kamala Harris, pierwszą kobietą rządzącą Ameryką, czy powrót Donalda Trumpa do Białego Domu? Kto przekona Amerykanów i zostanie 47. prezydentem Stanów Zjednoczonych? Pierwsze sondażowe wyniki wyborów i relacje naszych reporterów prosto zza oceanu. Wieczór wyborczy w TVN24. Czas decyzji. Ameryka wybiera. We wtorek o 23 w TVN24. Twoim prawem jest wiedzieć.
Cześć, to ja Igor, 14 lat później.
Pomagam. 73 56. Możesz wspomóc nas telefonicznie blikiem lub w systemie T-Pay.
ZzzQuil Natura przedstawia mistrzów każdego dnia. Złoty medal w podnoszeniu wnuków? Nie, po prostu lepiej spał. Z żelkami ZzzQuil Natura z melatoniną. Śpij na medal i bądź mistrzem każdego dnia. Teraz ZzzQuil jest również dostępny w formie sprayu bez dodatku cukru. Wypróbuj nowy spray doustny na zasypianie.
Ten smak lubi Polska cała, szlachta też się zakochała, to zupy Amino. Pyszny rosół, barszcz czerwony, to jest symbol narodowy, jem zupy Amino. I górale, i Kaszubi, każdy polskie smaki lubi. Wszystkim aż się trzęsą uszy, syte kluchy. W nich włoszczyzna i pietruszka, majeranek jak z ogródka, tak. Tylko w Amino. A teraz wraca ogórkowa!
Delektuj się unikalnym smakiem i aromatem kawy Nescafe Classic wydobytym podczas procesu palenia i mielenia. Teraz dzień należy do nas.
Mamo, wszystko w porządku?
Znowu bolą mnie zatoki.
Czyli nie zawieziesz mnie na mecz.
Muszę cię zawieźć. Użyję Sinumedin. W końcu nie mogę cię zawieźć.
Sinumedin. Spray na zatoki. Oczyszcza zatoki z wydzieliny, działa przeciwbakteryjnie i łagodzi ból zatok już nawet po 5 minutach. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Sinumedin nigdy mnie nie zawiódł.
Mamo, ty mnie nigdy nie zawiodłaś.
Sinumedin. Celny na ból zatok.
Więcej uśmiechu, proszę. Akcja! To już Max! To proszę więcej sera. <laughs> Mamy to! To jest możliwe, a to jest pyszne.
Pyszne sery Hochland wywołują uśmiech u każdego. Hochland. To jest pyszne.
Dzień dobry, muszę pilnie zapisać się do dentysty.
Najwcześniej wtorek, 16.
Nie wytrzymam tyle, bardzo boli mnie ząb.
Proszę kupić w aptece Rapidentin. To lek, który szybko łagodzi ból i pozwoli dotrwać do wizyty. Rapidentin nakłada się na bolący ząb.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
O, to pan z bólem.
Bez bólu. Zastosowałem Rapidentin.
Rapidentin. Pierwsza pomoc na ból zęba.
Volkswagen zaprasza na wyprzedaż rocznika 2024 z korzyścią do 17 900 zł. Sprawdź ofertę wyprzedażową i wybierz model, który pasuje idealnie do Ciebie.
Volkswagen.
Co to jest? Atopowe zapalenie skóry? Reakcja alergiczna? Pokrzywka? Nie musisz się na tym znać. Wystarczy, że będziesz pamiętać, aby zastosować Maxicortan, gdy pojawi się zaczerwienienie, swędzenie czy pieczenie skóry. Maxicortan to silny lek z podwójną dawką hydrokortyzonu. Maxicortan zmniejsza stan zapalny i szybko przynosi ulgę.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Maxicortan, numer 1 na problemy skórne.
Czas uwolnić najlepsze zapachy Cocolino. Nowa linia Perfume & Care z technologią ProFiber. Zapach utrzymuje się aż do 100 dni, a kolory pozostają żywe na dłużej. Cocolino, pokochaj swoje ubrania na dłużej.
Mała kaszle.
To podaj jej Maxipulmon.
Maxipulmon? Dlaczego?
Bo Maxipulmon zawiera znaną substancję przeciwkaszlową, ale skoncentrowaną. Dzięki temu wystarczy tylko tyle syropu.
Mało tego. Jak na lekarstwo.
Maxipulmon jest bardzo smaczny.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Patrz, już nie kaszle.
Bo dostała Maxipulmon.
Jak mało potrzeba do szczęścia.
Maxipulmon. Skoncentrowany na kaszlu.
Mamo, jak ty robisz ten rosół?
O, synku, garnek masz?
Mhm.
Warzywa, cebulę opalasz i kostka drobiowa winiary dla smaku.
Mamo. Ta twoja zupa jest najlepsza na świecie.
Rosół drobiowy Winiary. Z podziękowaniami dla mam.
Na program zaprasza jego sponsor, producent leku z witaminą D Ibuvit D3 Kids.
W nocy wszędzie przelotne opady deszczu, a na północy także deszczu ze śniegiem. Wiatr będzie stopniowo słabnąć. Na termometrach 3 stopnie w Suwałkach, 6 w Warszawie i 9 w Krakowie oraz w Rzeszowie. Na jutro synoptycy zapowiadają słoneczną pogodę, a niewielki deszcz może padać tylko na Podkarpaciu i w Małopolsce. Będzie dużo chłodniej niż ostatnio, od 6 stopni w Suwałkach do 11 w Krakowie, ale jednocześnie osłabnie wiatr. Ciśnienie będzie powoli rosnąć.
Na program zaprosił jego sponsor, producent leku z witaminą D Ibuvit D3 Kids.
Mamusia? Misja. Zdrowo i sezonowo. Mandarynki 4,99 za kilogramowe opakowanie z kartą Payback, aplikacją lub kartą seniora. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Mamo, wszystko w porządku?
Znowu bolą mnie zatoki.
Czyli nie zawieziesz mnie na mecz.
Muszę cię zawieźć. Użyję Sinumedin. W końcu nie mogę cię zawieść.
Sinumedin. Spray na zatoki. Oczyszcza zatoki z wydzieliny, działa przeciwbakteryjnie i łagodzi ból zatok już nawet po 5 minutach. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Sinumedin nigdy mnie nie zawiódł.
Mamo, ty mnie nigdy nie zawiodłaś.
Sinumedin. Celny na ból zatok.
Gdy domknęłaś wszystkie obowiązki, możesz powiedzieć sobie:
Czas na Hebe.
Gdzie czekają na Ciebie kosmetyczne przyjemności. Black Month w Hebe. Teraz kosmetyki do pielęgnacji twarzy do minus 40%. Hebe.
O, coś pani zgubiła.
Mój magnes, bardzo dziękuję.
Neomag Forte D3. Magnes. Może stąd to przyciąganie. Ja też biorę magnes. Sporo nas łączy.
Łączy to Neomag Forte D3, dużą dawkę magnezu i aż 2000 jednostek witaminy D. Kosztuje 2 zł więcej, a daje mi świetną odporność.
Przekonała mnie pani. Zmieniam swój magnes na Neomag Forte D3. To może teraz ja przekonam panią, żebyśmy poszli na kawę. Chyba że jest pani odporna również na mnie.
Neomag Forte D3. Więcej niż magnes.
Zarabiaj na ubraniach, których nie potrzebujesz dzięki Vinted. Zrób zdjęcia, dodaj ogłoszenie i sprzedawaj bez żadnych opłat. Pobierz Vinted.
Gdy za oknem zawierucha, cierpi na tym nos malucha. Słychać już sapanie noska. Mamę więc wypełnia troska. Aromactive przecież mamy. Do piżamki przyklejamy. Aromactive, plaster mały. Wnet uwalnia zapach cały. I troskliwie nos otacza. Lekki oddech szybko wkracza. Uratować nos i noc może tylko plastra moc. Aromactive zmniejsza troski, pielęgnuje małe noski.
Tato!
Janek ma dzisiaj urodziny i jego córka zrobiła pierwszą w życiu kolację.
Tato, doskonały kucharz potrzebuje doskonałej wydajności.
Ale zawsze używaliśmy tego.
To może małe zawody. I start!
Fairy usuwa tłuszcz skuteczniej i myje do 2 razy więcej naczyń tą samą ilością płynu.
No i mamy zwycięzcę. Fairy. Wydajniejsze mycie z Fairy.
Zauważasz u siebie zmarszczki. Obawiasz się, że będzie ich więcej? Sięgnij po Labotek Skin tabletki, bo zmarszczki powstają w głębszej warstwie skóry, gdzie kremy nie docierają. Tabletki Labotek Skin dostarczają od wewnątrz kwas hialuronowy, koenzym Q10, kolagen oraz retinol. Labotek pomaga zachować skórze młody wygląd. Wystarczy jedna tabletka dziennie, by skóra była mocna, gładka i sprężysta. Labotek Skin. Pokonaj zmarszczki od wewnątrz.
Nie mogłem pomagać córce z powodu drętwienia dłoni, więc zacząłem brać lek Neurobion Advance. Zawiera on witaminy B1, B6 i B12, które aktywują, regenerują i chronią nerwy.
Neurobion Advance to jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Mała kaszle.
To podaj jej Maxipulmon.
Maxipulmon? Dlaczego?
Bo Maxipulmon zawiera znaną substancję przeciwkaszlową, ale skoncentrowaną. Dzięki temu wystarczy tylko tyle syropu.
Mało tego. Jak na lekarstwo.
Maxipulmon jest bardzo smaczny.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Patrz, już nie kaszle.
Bo dostała Maxipulmon.
Jak mało potrzeba do szczęścia.
Maxipulmon. Skoncentrowany na kaszlu.
Azja Express. Nowy odcinek jutro o 19:30 w TVN.
Więcej uśmiechu proszę. Akcja! To już Max! To proszę więcej sera. <laughs> Mamy to! To jest możliwe, a to jest pyszne.
Pyszne sery Hochland wywołują uśmiech u każdego. Hochland to jest pyszne.
Jesienią i zimą rodzice podają moim przedszkolakom syrop Rutinacea Junior Plus. Ten sam, który ja daję swojej Oli. I dzieci są zdrowe. Przypadek? Nie sądzę.
Rutinacea Junior Plus zawiera rutozyd i witaminę C wspomagającą odporność oraz inne składniki, w tym czarny bez wspierający układ oddechowy.
A sama biorę tabletki Rutinacea Max D3 i też jestem zdrowa. Nie chcę zdawać się na przypadek.
Rutinacea Junior Plus. Odporność na potęgę. Numer 1 w Polsce.
Przypadek? Nie sądzę.
Jak sobota to...
Kawa ziarnista Bellarom Oro za złotówkę, naprawdę. W Lidlu kawa ziarnista Bellarom Oro 250 gramów za złotówkę. W tę sobotę zrób zakupy za minimum 199 zł i odbierz kawę ziarnistą Bellarom Oro za złotówkę. Dlatego w sobotę zakupy robię w Lidlu.
Anna Jędrzejowska, witam Państwa. Zaczynamy Fakty po południu. Oto co w programie. Dziś Wszystkich Świętych, czas wspomnień, zadumy i odwiedzania grobów bliskich. Na cmentarzach w całej Polsce płoną miliony zniczy, a na drogach dojazdowych do nekropolii i na trasach wylotowych policyjna akcja znicz. W pogodzie, głównie na północy Polski, bardzo silny wiatr. Są